Zapraszam na prezentację wyjątkowego włoskiego plecaka Vera Pelle, który w naszym sklepie melon kropka p l dostępny jest w wielu kolorach. Ten włoski plecak wykonany jest z miękkiej i trwałej skóry naturalnej o strukturze groszku. Ma unikatowe, bardzo praktyczne rozwiązanie. W zależności od potrzeby możemy go nosić jako niewielki poręczny plecak lub zapinając kołnierz odwrotnie, zmieścić w nim nawet dokumenty w formacie A cztery. Spód plecaka jest usztywniony, a na plecach jest umieszczona dodatkowo kieszonka zasuwana na zamek. Wnętrze plecaka jest zasuwane na zamek. Wykończone jest podszewką, w której znajduje się kieszonka z zamkiem oraz dwie kieszonki bez zamka. Plecak ma praktyczny uchwyt do ręki oraz regulowane szelki do założenia na plecy. Wejdź do naszego sklepu melon kropka p l. Ten plecak znajdziesz w wielu kolorach w bardzo atrakcyjnej cenie. Transport mamy gratis. Serdecznie zapraszam.